Dalej jestem w Anglii i dzisiaj spędzimy dzień z Manchesterem City. Tak jak widzicie, dostałem od nich bardzo fajną koszuleczkę, ale dzisiaj odwiedzimy wiele ciekawych rzeczy.
Manchester City to jeden z największych klubów na świecie. Raz wygrywali Ligę Mistrzów i ostatnio zdobyli dziesiąte Mistrzostwo Anglii. Spędzę dzień z Manchesterem City, wejdę do szatni zawodników, zwiedzimy stadion i pójdziemy na V I P a podczas meczu kobiet. Również tego dnia czeka na mnie wiele niespodzianek.
I zabieram Was na niesamowite spotkanie Manchesteru City kobiet. I uwaga, jestem tutaj razem z marką Puma, dlatego dzisiaj pokażę Wam kulisy tego, jak wygląda profesjonalny futbol kobiecy w Anglii. Naprawdę poziom jest niesamowity, tak jak widać. Wszędzie są kibice na trybunach, wspierają kobiety i pokażemy Wam, jak wygląda na takim meczu strefa V I P.
Czeka na nas wiele atrakcji, więc zaczynamy kolejny dzień w Anglii. Z samego rana spod naszego hotelu pojechaliśmy na obiekty Manchesteru City. Znajduje się tam ośrodek treningowy, stadion kobiet i mężczyzn.
Dzień dobry, zaczynamy kolejny dzień. Jesteśmy w City, po stadionie Jewish Stadium.
I idziemy tam obejrzeć mecz kobiet Manchesteru City.
Hi, nice to meet you.
Poznajcie Miję, to ona dzisiaj o nas zadba i oprowadzi nas po ośrodku Manchesteru City.
Thank you very much.
No worries.
Patrzcie to, koszulki Premier League, proszę bardzo, jest Qesek, koszulka oczywiście Pumy z Manchesterem City, dwie koszuleczki. Thank you very much.
Dostałem fajny prezent, ale nie przedłużając, wchodzimy na V I P a.
Bo odbieramy opaski na ten mecz.
Odebraliśmy opaski i wchodzimy do środka.
Okej. Stary, ale ten stadion jest generalnie mega ładny. Tutaj widać, że ludzie jedzą posiłki i naprawdę wygląda to niesamowicie. W ogóle w jakim my miejscu jesteśmy? Koszuleczkę taką na mecz trzeba na pewno założyć. A patrz, tutaj jest Jack Grealish. Jack Grealish. Hemp.
Zawodniczka.
Są też koreczki Pumy, patrz.
Na tym V I P ie zostaliśmy bardzo miło przywitani. Pani pokazała nam, co i gdzie możemy zjeść. Dostępne były dania na ciepło, a mało tego, mieliśmy również dostęp do loży.
Ja w szoku jestem, bo idziemy, wiesz, poziomami. Tutaj mamy jakąś wytoczoną taką jakby lożę. Możemy tutaj będziemy mieć obiadki, picie. Koszuleczkę to chyba będzie trzeba założyć na to spotkanie.
Koszulka założona, więc idziemy zobaczyć, jak wygląda stadion.
Ale na takiej koszulce złapaliśmy autografy od trzech, czterech piłkarzy.
No nawet więcej chyba.
Ale stadionik. Wow.
Stadion od razu zrobił na nas duże wrażenie. Z bliska mogliśmy obserwować rozgrzewkę piłkarek Manchesteru City.
Jesteśmy na stadionie, który może pomieścić siedem tysięcy kibiców. To robi naprawdę ogromne wrażenie. Trzymamy oczywiście mocno kciuki za to, żeby Manchester City wygrał dzisiejsze spotkanie. Jest to spotkanie Manchester City kontra West Ham, dlatego będziemy mogli Wam pokazać, jak to wszystko wygląda. Jak oceniasz stadionik? Zaraz zaczyna się spotkanie, więc idziemy też do środka, pokażemy Wam, co jest do jedzenia.
Rozgrzewka się skończyła, a my jeszcze szybko skoczyliśmy na jedzonko.
Dobrze, więc teraz jesteśmy na tej strefie V I P, tak jak widzicie, jest tutaj wiele rzeczy do jedzenia. Są ziemniaczki, jakieś fasolki, jakieś mięsko, więc zaraz sobie coś skosztujemy, jest tego sporo. Proszę bardzo, dużo potraw, więc to wygląda jak najbardziej w porządku.
Odebraliśmy obiad i poszliśmy zjeść do zamkniętej loży.
Niezłe jaja. Jedzonko, dziesięć minut do meczu, zaraz idziemy na stadion, ale gościnność naprawdę mega fajnie.
Jesteśmy w jakimś zamkniętym pokoju w ogóle.
Tak, no.
Super, i tutaj też na telewizorze można śledzić mecz.
Mecz F A Women's Super League One, w którym zagra zespół Manchesteru City z West Hamem. Oba zespoły pojawiły się na murawie i my też wróciliśmy na trybuny.
Mati, więc zaraz zaczynamy spotkanie, tak jak widzisz.
No, miejsca mięciutkie, fajne, przyjemne, bardzo przyjemne.
Oj tak, zobaczcie, jak to wygląda. Mamy przywitanie obu drużyn, obie ekipy pojawiły się już na murawie. Widzieliśmy rozgrzewkę i ja zaobserwowałem, że one są mega uzdolnione też technicznie. W sensie technicznie naprawdę bo dobrze to wygląda.
No, na pewno jak grałem w takim Manchester City, wiesz, to jest najwyższy poziom, jakby nie patrzeć.
One mają drugie miejsce w lidze.
Mają drugie miejsce, ale ex aequo, mają tyle samo punktów.
Ex aequo, tyle samo punktów.
Mamy pierwszy gwizdek pani sędzi i zaczynamy mecz.
Za wiesz kogo. Gol! Stary, która jest minuta?
Ale pierwsza, dwudziesta chyba szósta sekunda.
Ja pierdzielę! Zobacz, jak się cieszą, to jest to!
Ej, ale to była bardzo ładna akcja, muszę to powiedzieć. To było tak, to było przemyślane mocno.
Ale poklepały, widziały wszystko!
Ładnie, ładnie. Zabiję brawo jeszcze raz, naprawdę.
Jaka akcja? Co jest grane, nie? Pierwsza minuta meczu.
Ten gol padł w dwudziestej czwartej sekundzie meczu.
Ładnie, szacun, szacun. Piękna akcja. Miałeś rację, są uzdolnione.
Mamy jeden zero i gramy dalej.
Fajna piła.
Czyżby dwa zero? Pa. Co tutaj się dzieje?
Niemożliwe, niemożliwe. Niemożliwe.
Co jest grane? Jak one grają?
Brawo, brawo.
Ja! Co tutaj się dzieje? To jest niesamowite.
Po dwóch minutach tego meczu byliśmy w szoku, mamy dwa zero i gramy dalej.
Najfajniejsze jest to, że oglądamy ten mecz, jesteśmy na stadionie Joey Stadium, a dalej znajduje się Etihad Stadium i widzimy go, wiesz, dosłownie za trybuną i tam byliśmy na mecz przez Manchester City i Real Madryt.
I będziemy jeszcze w tym odcinku, więc oglądajcie do końca.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy teamowi Pumy za zaproszenie i oczywiście Manchesterowi City, że zgodzili się też, żebyśmy przyszli na to spotkanie i mogli to dla Was nagrać. No jest to, tak jak widzicie, mega wysoki poziom, a organizacja samego takiego spotkania robi ogromne wrażenie. Fajnie, jakby kiedyś piłka kobiet też tak w Polsce wyglądała. I w sumie oglądałem już wiele meczów kobiet, ale jeszcze nigdzie takiej organizacji, takiej atmosfery nie było.
Walka na boisku trwała dalej, ale to City głównie przeważało.
Ja, ale blisko. Która to jest minuta?
Ósma.
Ósma minuta, stary, a zaraz będzie więcej goli niż na meczu, o którym ostatnio byliśmy. Jak ją zrobiła? Postrzeli. Ja.
Też mała piła, nie?
Ta, ale fajnie to zrobiła, bo sobie przyjęła przed zawodniczką, jeszcze ją minęła.
Dobra próba.
No, mega dobry strzał.
Dobrze, dobrze.
Ale fajnie tak cierpliwie rozgrywają te akcje, nie? To widać, że to jest grane też z pomysłem.
Trójeczka! Ja! Ale jak ona to wykończyła z główki?
To już trzy zero, ale West Ham się nie poddawał.
Dobra interwencja tej bramkarki teraz, bardzo, bardzo ładna. A to jest bramkarka, która gra w Pumie. Gra w Puma Future, z tego co widzę. A wy z kodem Qesek macie siedem procent zniżki w sklepie piłkarskim R-GOL na korki Puma Future i Puma Ultra.
Link do tych kotów znajdziecie w opisie tego filmu.
Jak pograły?
No ładnie grają, ładnie.
Ole akcję z pierwszej piły zrobił, dają! Jak z tego padnie gol, to jest bardzo ładna akcja. Aj, szkoda. Ale co poklepały z pierwszej?
Groźnie. Ładnie, ładnie.
Koniec pierwszej połowy, mamy trzy zero i skoczyliśmy do środka zobaczyć kolekcję koszulek City Group, w którą wchodzi czternaście klubów.
Niezły wyszedł, bo patrzcie, w City Group jest Manchester City, New York City, są też inne kluby takie jak Girona, Troyes.
Jest to dosyć ciekawe, ale wracamy na drugą połowę.
Także zaczynamy drugą połowę, tak?
Zaczynamy drugą połowę. Wychodzi sam na sam.
O, środek.
Ale dobrze ona broni. Ale tragicznie uderzyła ta z West Hamu.
No, to środek idealnie.
Ale zobaczmy, bo może być cztery zero. Oj, oj, oj. Zabrakło niewiele. pięć, cztery zero! A jeśli chcecie więcej takich wyjazdów, gdzie jeździmy i patrzymy na piłkę w różnych zakątkach świata, to koniecznie stawcie łapkę w górę i kliknijcie tak, sam czyli subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. Zeszliśmy teraz na dół, żeby Wam jeszcze z bliska pokazać, jak można oglądać to spotkanie przy murawie. cztery zero dla Manchesteru City. Zostało siedem minut do końca spotkania. Czekamy jeszcze na kolejne gole. Miejmy nadzieję, że strzelą jak najwięcej, ale zobaczmy, bo idzie zaraz kolejna akcja. cztery zero, pięć zero w sumie nawet. Kolejny gol, naprawdę niesamowite spotkanie. trzydzieści sekund do końca spotkania, czekamy na końcowy gwizdek. pięć zero, no to jest wynik, który na pewno satysfakcjonuje zawodniczki Manchesteru City.
Mamy koniec meczu i Manchester City wygrywa to spotkanie pięć zero.
My już tutaj bardzo dziękujemy Pumie i Manchesterowi City za gościnę. Oczywiście dalej zostajemy w Anglii.
I teraz od razu idziemy na Etihad Stadium, bo tam wyjdziemy do szatni pierwszej drużyny.
Dobrze, weszliśmy w takim razie na zwiedzanie. Jeszcze musimy poczekać czterdzieści pięć minut, bo tutaj się wchodzi z przewodnikiem na konkretne godziny, ale jest jakiś bar i sobie coś kupimy.
Zamówiłem kawę i kiedy czekaliśmy, mogliśmy zobaczyć Puchar Ligi Mistrzów, ale też były inne atrakcje.
Ale podał! I gol! Gol! Wygrywa!
Niepocieszony jest.
I zaczynamy zwiedzanie. Na stadionie wejdziemy do szatni City, spotkamy Pepa Guardiolę, ale to wszystko zobaczycie zaraz.
Widzowie, więc wejdziemy, uwaga, do szatni Manchesteru City. Wejdziemy też pewnie na jakieś strefy V I P. Wejdziemy tunelem, którą wychodzą piłkarze. Generalnie ten tunel też jest taki,
że jak macie najdroższego V I P a, to widzicie piłkarzy za szybą w tunelu.
No i zaraz wchodzimy na zwiedzanie tego stadionu. My na tym stadionie już byliśmy podczas meczu Ligi Mistrzów ćwierćfinałowego Manchesteru City z Realem Madryt, ale teraz całe zwiedzanie jeszcze przed nami.
Na początku na ekranach została przedstawiona nam historia Manchesteru City, czyli klubu, który powstał w tysiąc osiemset osiemdziesiątym roku. Film był mocno emocjonujący, gdyż pokazywał porażki i sukcesy City i po nim weszliśmy na stadion.
Etihad Stadium, patrzcie to.
Etihad Stadium to wielki stadion, który może pomieścić pięćdziesiąt trzy tysiące kibiców, a na zwiedzaniu spotkaliśmy fana z Polski.
Proszę bardzo, miłego zwiedzania.
Wszędzie ci fajnie, nie?
Tak, no. Pozdrawiamy Was z całego świata. Tutaj mamy stanowiska komentatorskie.
Dalej poszliśmy na najdroższą strefę V I P, gdzie przed meczem można spotkać piłkarzy City.
Tędy wchodzą, stary, zawsze piłkarze, idą tym wejściem, to jest strefa V I P i oni normalnie schodzą tam na dół. Tak jak teraz ci młodzi idą.
W dniu meczu na tej strefie jest dostępne jedzenie, napoje i inne atrakcje.
Tutaj przyjeżdżają piłkarze, tędy wchodzą i idą tak naprawdę tą strefą V I P na dół od razu do szatni.
I tam właśnie teraz ruszamy.
I tędy idą piłkarze już podczas meczu. O stary, ale niebiesko. Puma. Jak to wygląda.
Zejście do szatni zrobiło ogromne wrażenie, jest niebiesko i bardzo klimatycznie.
I tędy idzie się do szatni. Wchodzimy do szatni. Kawkę można sobie zrobić. Patrz, tutaj są jeszcze jakieś z meczu Real City. Godziny wyjścia i wszystko. O której jest start, o której się kończy. Wyjściowa jedenastka, o której musi być stary w tunelu. Jest szatnia.
Szatnia jest w kształcie półkola, aby każdy z zawodników się dobrze widział. I oczywiście jest także miejsce, na którym siedzi sam Haaland. A obok jest moje miejsce. Miła niespodzianka, co?
Ale miejsce w szatni mam takie, co?
Koło Haalanda?
No kurde.
To zdjęcie możecie już polubić na moim Instagramie. W szatni City usiedliśmy tak samo jak zawodnicy przed meczem. Zobaczyliśmy film, podczas którego Pep Guardiola w tym samym miejscu daje przemowę. Zrobiło to fajne wrażenie, ale idziemy zwiedzać dalej.
To wyszliśmy do szatni City, to jest hit naprawdę, nie? Widać Haaland, wow.
Teraz poszliśmy do tunelu, którym wychodzą piłkarze.
Tu jest taki dźwięk jak w tunelu, jak piłkarze wychodzą teraz. Tutaj jest strefa V I P za tymi szybami.
To jest lustro weneckie?
Normalnie są kibice i to jest V I P, stary, i oni mogą patrzeć w tunelu, jak tam idą, wiesz?
Wyjście takim tunelem to super przeżycie, ale na pewno jest sto razy lepsze podczas meczu. Widok z tego miejsca jest nieziemski.
Z dołu większy się wydaje, co?
Z dołu?
No.
Nie wiem.
Duży, duży.
Zrobiliśmy jeszcze kilka fotek, które przydadzą nam się do późniejszej akcji.
Na tych fotelach siedzi Pep Guardiola, stary.
Na którym dokładnie? Nie, on stoi, on nie siedzi.
Nie, on siedzi zawsze, ma tutaj dwa, te, te dwa po prawo.
A dokładnie jest to to miejsce. Zobaczyliśmy, jak wyglądają ławki rezerwowe, murawa i stadion, więc idziemy dalej.
Dzień dobry, mam do pana dzisiaj trzy szybkie pytania po meczu.
No.
Jak się pan czuje po przegranym El Clasico?
Tragicznie.
Jak się pan czuje po odpadnięciu z Ligi Mistrzów?
Tragicznie.
Czy jest pan żugajką?
<laughs> Nie, nie jestem, ale zostawcie łapkę w górę, kliknijcie taki sam przycisk, subskrybuj tam na dole.
I na końcu wyszliśmy na salę konferencyjną i tam spotkaliśmy Pepa Guardiolę.
Teraz mamy taki potencjał, mamy tak, zdjęcie z szatni, jak koszuleczka wisi, mamy nagranie z Pepem, więc możemy ogłosić transfer i <laughs> zobaczymy, jak na to widzowie zareagują.
Przebije pateca z Neymarem Falcao?
Stary, zróbmy to!
W naszych głowach narodził się taki pomysł.
Plan jest taki, mamy zdjęcie z szatni z moją koszulką, która wisi. Poprosimy grafika, żeby tam zmienił u góry, żeby było Qesek. Pierwsze co dodamy, to dodamy zdjęcie na Instastory z Pepem i się zapytamy, czy widzieliście dzisiejszą transmisję żywą Manchesteru City. I to będzie pierwsze. I będzie cisza, a wieczorem dodamy stary foto z szatni.
Gorzej jak ktoś był na tym, na Muzeum Turze i wie, co tam się dzieje, to może trochę zdradzić.
No tak, no ale...
Będziemy usuwać te komentarze.
<laughs>
Powinna być jeszcze przeróbka, jak masz koszulkę na przykład Qesek dwa tysiące dwadzieścia pięć i stoisz z Pepem.
Bez kitu.
Albo jakby ta koszulka leżała na stoliku tam, gdzie rozmawialiście.
O no, mogliśmy tak zrobić. Wykorzystajmy to, co mamy i będzie chociaż zabawnie dzisiaj.
Instagram Stories z Pepem opublikowane.
Generalnie już odpisała jedna osoba, jest to pan X-Flash, napisał, co jest wariacie, więc czekamy dalej na reakcję ludzi i zobaczymy, jak to zostanie odebrane. Dodaliśmy również zdjęcie na Instagramie, już po trzydziestu minutach jest to i tysiąc polubień, więc ładnie się przyjęło. I widzę też, że w komentarzach X-Flash tutaj pisze, że no, szacunek, że udzieliłeś mi paru porad. Ewelina też napisała Kamczyk, nie mogę się doczekać. No tutaj też Karol Tomański skomentował, że kozak, więc kilka osób to łyknęło. No i też napisał do mnie zwykły kibic, że dobre zwiedzanie stadionu i fake konferencja, ale dobre, dobre. Więc on nie łyknął. Tak to wygląda na ten moment i czekamy dalej na to, co się wydarzy. Jeszcze teraz na Insta dodałem fotę z datą oczywiście premiery tego filmu, który już dzisiaj oglądacie. Więc pościg poleciał, no zobaczymy, ile osób łyknie. Na razie tylko <laughs> X też chyba dał się trochę dobrać, chociaż teraz napisał, to nie jest fake X D, jak ty się tam znalazłeś. No widzisz, Olaf, tak to, tak to bywa. Ja wam dziękuję pięknie za oglądanie. Mimo to był bardzo to super spędzony dzień w Manchesterze, a już w następnym odcinku pojedziemy do Londynu i spotkamy się z polskim piłkarzem z Manchesteru United. Zobaczymy jego umiejętności piłkarskie i kliknijcie taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, żeby nie przegapić tego odcinka. Ten film pojawi się we wtorek o godzinie czternastej trzydzieści.